Cześć, witajcie w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj zgodnie z obietnicą daną na jednym z shortów opowiem o zmianie paradygmatu. Co to jest paradygmat? Paradygmat to jest takie przekonanie, które przez większość jest brane za pewnik i niekwestionowane. Wyobraźcie sobie, że macie dział księgowości, który mówi wam, jaki produkt albo klient jest rentowny bądź nierentowny. No i zaczynacie kwestionować, mówicie, hej, czy to naprawdę ten klient jest najbardziej rentowny? Czy najbardziej się nam opłaca do niego robić? Opowiem wam o przykładzie. Firma drukarska, drukarnia, drukarnia opakowań, która dostała raport z księgowości, gdzie było piętnastu topowych klientów, z czego rekomendacja księgowości była, żeby zrezygnować z trzech ostatnich, ponieważ niestety dwóch z nich było poniżej progu rentowności, a jeden oh, był na lekkim, bardzo lekkim plusie. Byli podobno lepsi klienci. Więc trzeba zrezygnować z tych klientów. Kiedy jednak przeanalizowaliśmy miarami T O C rachunkowości przerobowej, okazało się, że no nie do końca tak jest. Nie do końca tak jest, że mamy do czynienia ze złą rentownością akurat u tych klientów. To znaczy, okazało się, że oktan w przypadku tych dwóch klientów, oktan, czyli miara przerobu na jednostkę czasu pracy wąskiego gardła, w tym wypadku maszyny drukującej, był jednym z najwyższych. To znaczy, jeden klient to był drugie, a jeden z tych dwóch klientów miał drugie miejsce, a drugi czwarte. I okazało się, że kiedy zwiększyliśmy sprzedaż do tych klientów, a można było, bo oni byli zadowoleni z obsługi, akceptowali poziom cen, między innymi dlatego, to nie było jedyne działanie, które zostało zrobione, w ciągu trzech miesięcy od momentu wprowadzenia tej zmiany obroty wzrosły o około dwadzieścia procent bez zwiększania stanu osobowego, bez znaczących inwestycji. Drobne inwestycje w drobny sprzęt, drobne usprawnienia oczywiście były. dwadzieścia procent wzrostu przychodów i trzy i cztery dziesiąte razy większy zysk. Jeden z dwóch nierentownych klientów i jeden bardzo mało rentowny okazali się jednym z najlepszych klientów. Tylko inaczej liczymy. Jak wam się podoba złamanie takiego paradygmatu? Pokazanie, który klient, na którym kliencie naprawdę zarabiasz. Rachunkowość przerobowa, czyli księgowość, rachunkowość stosowana w T O C daje rewelacyjne rezultaty. Daje się to szybko policzyć i łatwo.
Wynik spektakularny w tym przypadku. Mam nadzieję, że podobało się Wam takie złamanie paradygmatu. Będę kontynuował te tematy i podawał Wam więcej paradygmatów, które udało się mnie i moim klientom złamać. Do zobaczenia.